Siema ludziki, to ja Ninja Man. I dzisiaj tak o późnej godzinie, bo mniej więcej jest dwudziesta. Sam w sumie poczucie czasu powiedzmy tracę. No i dzisiaj otwieramy saszetkę z Lego Minifigures ogólnie z Lego D C. <clears throat> Ogólnie początkowo nie wiedziałem, to było losowe, dopiero później, jak już tutaj przysiadłem, no to zacząłem sprawdzać i coś znaleźć, co tam będzie. Na szczęście sądzę, że nie będzie powtórki. No i pozwólcie mi, że ja tą nieotwartą saszetkę sobie otworzę poza kadrem. Ehem. Tutaj elementy niektóre jakieś tam nie chcą mi na dół zlecieć. Okej. To otwórzmy to delikatnie. Okej. Udało się. Słuchajcie, jeszcze tak dla przypomnienia drobnego. Gdzie to mamy? O, tutaj jest nasza ulubiona, no, pamiętacie? Jakby spiska tych wszystkich minifigurek do zdobycia. Tutaj ech, mocno zrobione. Okej, coś nam się zdarło, słuchajcie, nie wiem czemu. Ale mam już taką jedną. No i widzicie mister Miracle, Wonder Woman, Aquaman. Niestety tej postaci nazwy nie pamiętam. Sinestro, Cheetah, Superman, Simon Baz, tak zwany Zielona Latarnia, Cyborg, Batman, Huntress, Metamorphon, Joker, Bumblebee, Flash, no i Batmite. No więc, co nas zaszczyci w tej saszetce? Ano jest, słuchajcie, jest Simon Baz. Okej, czyli yy, słuchajcie, miałem też podejrzenia, że tu będzie Sinestro, bo czułem coś w rodzaju włosków, ale jednak czułem, że to będzie on, bo jednak jakoś nie mogłem ich znaleźć, ale zapewne to, co myślałem, że to takie włosy, to się okazuje, że to na pewno był ten element. No dobra, fajny bardzo ten element właśnie jest. I chciałbym się dowiedzieć... A, dobra, bo to jest na właśnie ten jakby jego taki power ring. Dobra, no to już wiemy, skąd się tu tyle tych klocków wzięło. Okej. Tutaj jakieś drobne próżki, nie wiem skąd. Fajna, detaliczna figurka. Pojawiła się nawet w grze Lego D C Super Villains.
Na pewno gdzieś w komiksach też tam była, bo w sumie taka postać na pewno skądś się wziąć musiała. Okej. No widzicie, taki oczywiście znaczek klasyczny zielonych latarni, twarz, no może do tych rąk i jakby ogólnie tych, no tej twarzy, bo tam lekko widać, no to to może trochę kolorystycznie się różni, bym powiedział. Tutaj pod światło większe wam dam, o. Bardzo ciekawa minifigurka. Bardzo fajnie mieć wreszcie w, w tej kolekcji jakąś zieloną latarnię. Tutaj jeśli chodzi o nóżki też jest dosyć dobrze detalicznie, po bokach nawet. Rączki po bokach dobrze. Jak wygląda od tyłu? Ano nie ma za dużo detalów, ale fajnie, że ta głowa tak jakoś, halo, że to tak ze sobą komponuje. Chociaż tutaj akurat mi to się źle zrobiło. Spro- spróbujmy to tak dobrze. Mm. Mhm. Czekajcie, słuchajcie, próbuję tak dobrze. No i teraz jest dobrze. No słuchajcie, tak lekko krzywo, ale jest dobrze. Ok, weźmy tą podstawkę. Tutaj już przymontujmy te elementy wszystkie. Ale to nie jest oczywiście koniec, jeśli chodzi o tą minifigurkę, bo trzeba jeszcze tutaj mu wmontować tak zwany power link. Ja bym tylko chciał zobaczyć, jak to trzeba. Ok. W sumie chyba się domyśliłem. Sam. Ok. Mhm. Kurde, trochę ten odcinek nam może przez to zejść, ale słuchajcie, sądzę, że chwilę możecie, hmm, mogę was spróbować jakoś zająć. No Simon Baz to y, właśnie jeden z tych, jedna z zielonych latarni. No, y, no tutaj powiem, nie za dużo wam powiem, bo nie znam się y, za bardzo na D C, ale ta postać występowała właśnie w grze D C Super Villains. Mogliśmy ją zdobyć na jednym z poziomów. No i tak trudno nie było zdobyć tej postaci, jak się okazuje. No ale, ale słuchajcie, słuchajcie, no było na poziomie bodajże, gdzie musieliśmy odnaleźć Sinestro, więc dobre nawiązanie. No i dobra, <laughs> już to ogarnąłem. Tak się prezentuje ten fajny Power Link, jakby. Także też się pojawia postać o tej nazwie, ale ogólnie po prostu to się wzięło chyba od właśnie tego pierścienia. No i mamy tutaj, słuchajcie, taką latarnię <laughs> zielonych latarni. Bardzo fajny nowy element. No i przymontujmy go sobie w jakiejś tu dynamicznej pozie. Mm.
Dobra. Jakoś tutaj to tak tą postać skierujmy, postarajmy się przynajmniej. O, tak będzie chyba dobrze. Jak tak akurat się nam ten Simon ustawi. Dużo elementów zapasowych, słuchajcie. Zauważyłem, że dużo youtuberów montuje ten element, ale tutaj, słuchajcie, jak się przyjrzymy tej jakby instrukcji, trzeba to wmontować. A nie dostajemy tego groszka na zapasie. To, to jest ciekawe. Czyli trzeba to jednak wmontować. Kurde. Na instrukcji to widać. Bo myślałem, że nie trzeba. Słuchajcie, a myślałem, że nie trzeba. Tutaj chyba po prostu nas y, zmyla y, okładka jakby. Wiecie, o co mi chodzi. Dobra, dobra, słuchajcie, nie bój nic. Nie bój nic, ludzie. Bo tutaj Ninja Man montuje. I tak się, słuchajcie, teraz to prez... Czekajcie, no w sumie nawet nie widzicie, więc... Tak się teraz ta figurka prezentuje. Bardzo, słuchajcie, dzisiejszy dobry drop. Zazwyczaj, zazwyczaj na openingach innych youtuberów trwa to chyba krócej, ale ja jestem innym rodzajem youtubera. Jakby wiecie, o co mi chodzi. Czekajcie, o, teraz jest lepiej. Tutaj kieruję tym power ringiem. No słuchajcie, bardzo dobry i cenny drop. A szczerze powiem, że wolałem wdropić tę minifigurkę niż Sinestra. No i słuchajcie, liczę, że będą też inne kozackie, fajne, dobre dropy. Na przykład takie jak Cyborg, Aquaman, albo tutaj choćby, yy, niech pomyślmy, Metamorfon, albo Bumblebee. Bumblebee, te fajne takie włoski, to trochę śmieszy, ale spoko figurka z, z niej będzie. Więc słuchajcie, to na tyle z tego odcinka. Ja też Wam życzę dobrych dropów. No i na pewno jeszcze zobaczycie chyba, znaczy może nie na pewno, ale na, raczej zobaczycie u mnie jeszcze opening minifigurek. Dobra, nara.